Na dzień dzisiejszy świątynie, w tym również kościoły katolickie, pozostają otwarte w reżimie sanitarnym. Oznacza to konieczność zasłaniania ust i nosa, a w świątyni przebywać może jedna osoba na 15 m2. Jednocześnie decyzją metropolity częstochowskiego arcybiskupa Wacława Depo zostaną dokonane zmiany zarówno podczas mszy Triduum Paschalnego, jak i samej Wielkanocy.
Pierwszą i naczelną zasadą jest to, że należy dochować wszelkich środków ostrożności. Zatem i tych trzech, których słyszymy ciągle, czyli dystans, dezynfekcja i maseczka, te, które obowiązują nas także z racji limitów wyznaczonych rozporządzeniem. Triduum Paschalne, które rozpoczyna się mszą Wieczerzy Pańskiej Wielki Czwartek. W wielu parafiach w czasie mszy Wieczerzy Pańskiej, tej wielkoczwartkowej, stosuje się tak zwany obrzęd mandatum, czyli obrzęd obmycia nóg. Ten, który ma zazwyczaj miejsce w katedrach, tam gdzie uroczyście sprawuje się liturgię pod przewodnictwem biskupa, ale który może także odbywać się w takiej rzeczywistości parafialnej. W tym roku ze względów bezpieczeństwa ten obrzęd należy pominąć. Nie odprawia się także uroczystszej procesji, które czasami są odprawiane na zakończenie tej liturgii. Liturgia Wielkiego Piątku koncentruje się wokół krzyża i adoracji krzyża. Tego dnia nie odprawia się mszy świętej, ale odprawia się liturgię Męki Pańskiej, w czasie której takim właśnie głównym i centralnym punktem jest obrzęd adoracji krzyża. W polskiej tradycji ta adoracja odbywała się zazwyczaj przez ucałowanie krzyża. W tym roku też ze względu na bezpieczeństwo adoracja krzyża będzie odbywać się nieco inaczej. Tutaj tylko główny celebrans ucałuje krzyż, a wszyscy wierni będą mogli mu oddać cześć w inny sposób. Przez przyklęknięcie, przez ukłon, przez inne oznaki czci. To, o co wielu pytało, czyli poświęcenie pokarmu w Wielką Sobotę, które zasadniczo nie odbywało się w ubiegłym roku, w tym roku będzie mogło się odbyć w formie, nazwijmy to mieszanej, to znaczy w obu formach, tej tradycyjnej, którą znamy z kościołów i którą co roku się praktykuje, ale również w takiej formie, nazwijmy to domowej, którą zalecano w ubiegłym roku. Tam, gdzie duszpasterze uznają to za stosowne i właściwe, poświęcenie pokarmów będzie się odbywać w świątyniach. Tu trzeba pamiętać, że mamy także duże świątynie. W tych miejscach, gdzie mamy niewielkie świątynie, które nie gwarantują dochowania wszystkich limitów i bezpieczeństwa, tam poświęcenie pokarmów będzie się mogło odbywać poza kościołem, na przykład na placu kościelnym, oczywiście też z dochowaniem dystansów, które są przewidziane prawem.
I tam także stosowne nabożeństwo, stosowna liturgia, pobłogosławienie pokarmów, poprzedzone oczywiście krótką katechezą, zachętą do udziału w liturgii Wigilii Paschalnej. Oczywiście Wigilia Paschalna to też liturgia bogata, liturgia wielu znaków, wielu symboli i wielu treści. Będzie się ona odbywać zasadniczo także w zwykłej formie, oprócz tego, że nie będzie odbywać się poświęcenie ognia poza kościołem, ale wewnątrz świątyni, że nie będzie procesji, które zazwyczaj towarzyszą tej liturgii. Także procesje rezurekcyjne, które tradycyjnie odbywają się albo na zakończenie liturgii Wigilii Paschalnej, albo przed pierwszą mszą świętą w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, będą bardzo symboliczne.
Jednocześnie rzecznik archidiecezji przypomina o nadal obowiązującej dyspensie.
Ci, którzy obawiają się, którzy nie mogą, którzy boją się, którzy z racji wieku, problemów zdrowotnych będą obawiać się uczestniczyć w liturgii, korzystają nadal z tej dyspensy, która została udzielona i nadal obowiązuje, ale także zachęcamy do tego, by korzystać z środków przekazu, które w tym czasie pewnie szerzej będą także udostępniać transmisję z kościołów, z kaplic, z kościołów parafialnych, z innych miejsc, byśmy mogli uczestniczyć w tej liturgii, najważniejszej, najpiękniejszej liturgii całego roku.